Siemanko, dzisiaj temat dosyć szybki tak naprawdę. Zajmiemy się wymianą płynu w sprzęgle hydraulicznym w K T M-ie.
Brought to you by Brock Moto Show.
Tutaj akurat mamy S X sto dwadzieścia pięć szesnastego roku. On działa na pompie Brembo. Czy to będzie Magura, czy to będzie Brembo. Tak naprawdę niezależnie od tego, do jakiego K T M-a podejdziemy, to procedura jest dokładnie taka sama. Jest jednak istotna różnica. Mamy dwa rodzaje płynu. Albo stosujemy do cztery i tak naprawdę to jest w każdy, w każdy, przy każdym układzie Brembo, albo mineralny płyn Magury. Także na to zwróćcie uwagę. Nie ma się tu rozwodzić co do roczników i pojemności, w jakich to występowało, bo troszkę to się tam miesza. Najlepiej spojrzeć po prostu tutaj na dekielek. Jeżeli jest use only do cztery, to wiadomo, że sobie do czwóreczką zalewamy. Jeżeli jest tutaj wzmianka o płynie mineralnym, no to musimy albo płyn typu Magura Blat. W tym momencie też Ipon robi zamiennik tego płynu. Na pewno z Bio mamy taki bardzo dobry płynik też, więc jakby już się pojawiły jakieś zamienniki. Żeby ogarnąć to wszystko, potrzebujemy takiej najlepiej dużej strzykawy, bo wtedy jesteśmy w stanie sobie dużą ilość płynu nabrać. Nie musimy cały czas pobierać nowego, a co za tym idzie wprowadzać tutaj powietrza, także jesteśmy w stanie to fajnie odpowietrzyć. Kluczyk do odpowietrznika, który jest tutaj przy samym wysprzęgliku. No i narzędzie, żeby odkręcić sobie dekielek pompy sprzęgła. Czym się różni y, procedura odpowietrzania czy tam wymiany płynu w sprzęgle y, od, klasyczne, od klasycznego odpowietrzania hamulca? Przy tych układach czasami często jest ogarnąć to w ten sposób, żeby przepchnąć płyn przez cały układ i przez wysprzęglik wyprowadzić y, bąbelki powietrze, które występuje. Robimy to w drugą stronę. Wtłaczamy płyn przez wysprzęglik, przez cały układ, aż pojawi nam się tutaj w tym miejscu. My sobie spuścimy tutaj ten płyn do zera, wyciągniemy najpierw stary płyn, zobaczymy, czy jest czysty, czy wymaga jakiegoś przepłukania, a następnie wtłoczymy cały układ, nowy płyn. Może być torksik, może być gwiazdka, tutaj różnie w zależności od pompy. Następnie ściągamy kapturek z wysprzęglika tutaj na dole, założymy sobie strzykawkę z wężykiem i wyciągniemy płyn z układu. Wyczyścimy sobie jeszcze tutaj resztki płynu z samej pompy. Układ już mamy pusty. Płyn nie jest najgorszy, ale widać, że już troszkę przelotu ma. Zaciągniemy sobie świeży płynik. Zmieniliśmy wężyk na przezroczysty, żebyśmy widzieli, czy tam się nam nie dostaje powietrze w międzyczasie. No i co, przy wtłaczaniu istotne jest to, żebyśmy nie wtłaczali już powietrza, tylko żeby wtłaczać samy, sam płyn. Także Zaciągamy sobie tutaj dota. Myślę, że powinno nam wystarczyć. Wylamy nadmiar powietrza i możemy się podpinać. Jak nam zostanie tu na końcu mały pęcherzyk, to nie ma problemu, bo tak naprawdę przeciągniemy to wszystko, płynu nam wyjdzie troszkę więcej. E, mamy cały zbiorniczek wyrównawczy, także tutaj nie będzie to nic złego. Odkręcamy odpowietrznik i wtłaczamy płynik. Zakręcamy sobie tutaj przy wysprzęgliku w tym momencie. No i co dalej? Najlepiej, żeby to nam zostało zamknięte. Zostało nam tu trochę syfu, wiadomo, z przewodu, ze starego płynu. Dobrze jest ten zbiorniczek jeszcze raz osuszyć, dobić znowu płynu. Tutaj oczywiście nie mamy już y, powietrza, także wystarczy, y, wystarczy nowy płyn uzupełnić. Płyn powinien już lecieć czysty. No i tak naprawdę cały temat mamy zrobiony. Możemy sobie zapracować tutaj pompką. Czasami się zdarza tak, że sama pompa jest delikatnie zapowietrzona, także szczególnie w tej pierwszej fazie skoku. No nam tu nie liczy, nie leci nic z powietrza, jest wszystko super, sprzęgło działa sztywniutko, fajnie. Co istotne, ustalenie poziomu tutaj. Jeżeli przegniemy, pamiętajmy po prostu o tej uszczelce, że ona też tutaj się zapadnie nam, nie możemy nalać na maksa, bo po prostu płyn się rozleje. I kolejna bardzo istotna sprawa, nie możemy nigdzie tu zostawić płynu hamulcowego. Trzeba to wyczyścić jakimś cleanerem, taki płyn jest żrący, może nam uszkodzić plastiki, tak naprawdę jakieś elementy lakierowane, także bezwzględnie od razu jak skończymy całą czynność, czyścimy motocykl, żeby to wszystko było suchutkie, ładne. Mamy ogarnięty temat. Co tu jest istotne? Tak, nie znachylamy się nad tymi śrubkami, szczególnie jak one są na śrubokręt gwiazdkowy. Jak przykręcimy to za mocno, to czasami one się zapieką, jest bardzo duży problem z odkręceniem. To samo się tyczy wysprzęglika, też ten gwint tutaj jest delikatny, można go urwać. No i co? Przede wszystkim, żeby to wszystko było wyczyszczone z płynu, bo tak jak mówiłem, jest żrący. I jak powinno takie sprzęgło działać, jak jest dobrze odpowietrzone? Jeżeli jest coś nie tak, to mamy w ten sposób, że tak pierwsza faza skoku, nie licząc luzu na klamce, no bo to jest normalna sprawa, jest taka, jakbyśmy naciskali, nie wiem, gąbkę powiedzmy, na takiej zasadzie. To jest, to sprzęgło nie jest twarde, dopiero utwardza nam się po jakimś czasie. Wtedy na pewno tam zostały jakieś pęcherzyki. Sprzęgło prawdopodobnie będzie ciągnęło, bo nie będzie miało pewnego zakresu ruchu. Jeżeli po tym jak skasujemy sobie ten luz, wciskamy sprzęgło i działa tak naprawdę jednolicie w całym zakresie, znaczy, że wszystko jest w porządku. Yy, szczególnie w tych starych magurach czasami bardzo pomaga poruszanie tutaj troszkę klameczką. Jeżeli tutaj, że tak powiem, przymulimy, yy, jakieś powietrze nam się dostanie, rozszczelni nam się ta strzykaweczka, coś takiego, to możemy sobie też pomóc w ten sposób, jak przy klasycznych układach hamulcowych.
Wcisnąć klamkę, odkręcić odpowietrznik i wypchnąć to powietrze, które mamy w wysprzęgliku. Najważniejsze, żeby w całym zakresie to działało jednolicie, żeby sprzęgło było twarde, wtedy na pewno jest wszystko ok. Temat tak naprawdę łatwy i przyjemny mamy za sobą. Jeżeli jeszcze nie subujecie, zapraszamy do subskrypcji. Materiałów mamy już dosyć dużo, będzie jeszcze więcej, także lajkujcie, udostępniajcie, subujcie. My nagrywamy dalej i widzimy się niebawem. Cześć!